Siemano, z tej strony Kest, a dzisiaj jest mną mój kolega, przywitaj się. No przywitaj się.
No właśnie się witam.
No, no i dzisiaj pokażę wam na filmiku, jak expić na alk, znaczy e, expienie na szkieletach i może zdążymy uwalić raz łowczę czaszek i spotkamy się już w Tuzmer. Więc po, za chwilkę się widzimy.
A teraz
Okej, jesteśmy już w Tuzmer, a dzisiaj jest mój kolega Lestor.
Siemano.
No i wciśniemy w Margonem, idziemy na Akulę i będziemy też na e, kościotrupach i na łowcy czaszek no, jeszcze pójdziemy.
W szkieletach.
No, na szkieletach. No to dobra, to ja już, ja już jestem w Alpanie zaraz.
Powietrze pachnie jak malinowa mamba.
A ja sobie robię umki, więc
Nikt nie przeklina, nikt nie
Dobra.
chwilkę tam na mnie poczekasz.
mówi karamba.
Dobra.
Satama saga na głośniku, aniela bamba. Trawa paruje w słońcu tak jak czasem baba.
To posłuchajcie sobie muzyki.
Niepotrzebny nam dupecik dzisiaj Donalda Trumpa. Muzyka się kręci jak Porto Alegre samba. Tabujemy twoją nienawiść i żłobimy dobry kurs. Każdy każdemu kiedy trzeba idzie w sukurs.
a teraz
Salam alaikum, shalom. Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum, shalom.
Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom.
Salam alaikum, shalom. Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum, shalom.
Nieważne daleko czy blisko stąd.
Salam alaikum, shalom. Salam alaikum, shalom, ziom. Salam alaikum, shalom. Salam alaikum, shalom, ziom.
a teraz.
Pokój na wschodzie i pokój na zachodzie. Pozytywna propaganda to teraz jest w modzie. W domu i w pracy, w biurze, na ulicy. Wszędzie dookoła pozytywni zawodnicy. Niepotrzebne są wojsko i policja. Skończyła się bowiem duchowa prohibicja. Zobacz, jak wygląda teraz prawdziwy świat. Sprawdź to, sprawdź to, sprawdź to, ile naprawdę jest wart.
Salam alaikum, shalom. Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum, shalom.
Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom.
Salam alaikum, shalom. Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum, shalom.
Nieważne daleko czy blisko stąd.
Salam alaikum, shalom. Salam alaikum, shalom, ziom. Salam alaikum, shalom. Salam alaikum, shalom, ziom.
Ubaba de baba waha.
Ja daję to, co mam, rozdaję. Ragamuffin, raga to kanto gadana, która wiruje jak dym. Moja łajba nigdy nie zatonie, jak Santoryn. Wiatrem są moje słowa, a żaglem rytm. Daję tobie to, co mam, do ciebie trafia to man. Mam nadzieję, że ragamuffin zaistnieje tu i tam. Do każdego typa gadam, raga rakietę wysyłam. Każdej nocy, każdego dnia robię to, co kocham, man.
Salam alejkum, shalom. Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom.
Salam alejkum,
Shalom.
Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom.
Salam alejkum, shalom.
Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom.
Salam alejkum, shalom.
Nieważne daleko czy blisko stąd.
Salam alejkum, shalom. Salam alejkum,
Shalom, ziom.
Salam alejkum, shalom. Salam alejkum,
Shalom, ziom.
Dobra, to gdzie ty jesteś?
E, no to jestem stare sioło. <clears throat> Czyli mam... Mm, mam zmierzać na alkohole.
Tak.
Czyli teraz łowca czaszek, mam nadzieję.
Hooligan Rootz, tak.
To dobrze. Zobaczę, może mojego kolegę zawołam. O nie. Niestety go nie ma. Nie mam kogo zawołać, a we dwóch go nie ubijemy.
Ubijemy.
Na pewno.
No. Dawaj, bo...
osiem,
Dobra, to nie idź.
osiem, trzy i osiem, trzy.
To dawaj, my idziemy na... Ja, chodź na szkielety. Bo tutaj zanim on się zrespi, to już będzie po filmiku.
A ty teraz nagrywasz?
No przecież, cały czas.
Czy cięcie zrobiłeś?
Nie. O, o, widzę cię, dobra, to chodź. Ale nie w grupie, tak osobno, nie? Pokażemy ekspienie na szkieletach, nie?
No.
Może jakieś unilotnie.
Pusto, pusto ci powiem.
Bo ja powybijałem.
Mm.
Ty bijesz osiem trzy?
No.
Kiedy?
No teraz przed chwilką.
O Jezu, trzeba było wołać.
No wołać mnie jak wbiłem osiem trzy.
No mówić, że wbiłem osiem trzy. Ja może na szkieletach dobiję.
Taka, to taka sensacja musi być.
No, ja może na szkieletach dobiję osiem cztery i te buty zlicytuję sobie i założę.
No tylko musisz je zlicytować najpierw.
No. Kurde, coś pusto. Dobra, widzę, dobra. O, potrójna grupa moja. Osobna, spoko.
Ja tutaj wszystkich na auto cisnę. Szans, że ze mną nie mają.
Jak coś, to będzie, będą wszystkie muzyki, jak się wam jakaś spodobała, pod filmem. Dobra, potrójna grupa.
Właśnie lotłem tarczę.
Uni?
Właśnie, że nie. Nie wiem, czy mi się opłaca brać, ale droga jest, więc Utuni się im opchnie.
Oj, ciężko, kurde. Oj, trzydzieści procent. Zamrożenie. Chyba dam radę. Dobra, dałem.
Chyba tak. Też coś tak myślę. Ale nawet dobry jak na tych szkieletach, ci powiem.
No, nawet. Tam tu bardziej liczę na Unię niż na X, bo na Impact to, to, to ja sam spokojnie dobiję.
No tak, tylko że na, na impach to... Na impach.
To to...
Co, co ja mogę powiedzieć o impach? Na, na potrójnej grupce, grupce dziewięćdziesiątych drugich ja dedam.
No jaki jesteś słaby, no to się nie dziwię.
Znaczy, no mam jedno hero na sobie i reszta wszystko... No kurde, akurat mi wybiłeś. I reszta wszystko u niej.
Patrz, mam, mam cztery i pół procent i kurna padłem.
Padłeś?
No.
To cięcie zrób.
Dobra, to robimy cięcie i jak się zrespię, to będzie dalej filmik. Okej, wróciliśmy widzowie, ale zaliczyliśmy jednego faila. Powiedz im, co, powiedz im Patryk, co zrobiłeś. Co ci się stało?
Skończyło mi się wyczerpanie.
No wiesz, jak mani...
Ludzie, jak to możliwe?
No wiesz, jak maniakujesz osiem godzin, no to nie dziwię się, że ci skończyło być.
Na pe-, na pe-,
A rano grałem, rano grałem tylko trzy godziny.
No i teraz trzy, to się równa sześć godzin i po wyczerpanku. No to ja sobie będę tutaj pięć minut expił. O, i pokażę, co może lotnąć.
<laughs>
<laughs> I jutro będziesz miał wyczerpanie, to nagramy dalszy film.
No jeszcze jeden filmik nagramy, ale z samego rana.
Nie.
Kiedy wstanę i będę miał pełne wyczerpanie.
Ty, widzowie, on wstaje o szóstej rano i gra do dziewiątej?
Ty?
Babka.
Co?
Kopnij żolkę. No.
Nawet mnie na zolkę nie stać, syneczku. Zolkę to dzia...
Co?
Co?
A ty stare pierdło, ile dostajesz z renty, co? Półtora tysiąca!
Uni!
No już, bez wyczerpania, brawo, uhu. Gdzie ty jesteś? Skalne cmentarze.